Może nie może, co? Czemu nie może?
Do domu do Warszawy chcę jechać! Do żony! Ni chuja, jestem trzeźwy! Zabrali mnie gnoje! Ni chuja nie wejdę!
No ale może coś się stało, że go zabierają, no nie wiem.
Ła, moje ręce! Ła! Weź to poluźnij, człowieku! Choć ja nie jestem zbirem! Jestem zwykłym człowiekiem! Kurwa, za co mnie bierzecie, ludzie? Łała, weź dajcie spokój! Ja jestem trzeźwy! Idę, kurwa, na dworzec! Kurwa, główny idę do Warszawy! Ja pierdolę! Jestem ujebany, kurwa, za nic! Nie wyjdę stąd! Nie wyjdę! Weźcie, dajcie mi spokój! Kurwa, macie, to nic za nic nie biorą, człowieku! Idę, kurwa, do, do dworzec główny, do, War- do Warszawy, do żony chcę jechać! Odpierdolcie się ode mnie! Nic nie zrobiłem! Ałała moje ręce! Ratunku! Ni chuja! Nie weźmiecie mnie stąd, kurwa, jestem niewinny! Nic
Nie daj się, nie daj się!
Kto widział, że ja coś zrobiłem? Zostawcie mnie, nie wyjdę tam.
Ja tutaj nie, nie widzę, żeby
Dajcie mi spokój, ludzie, mój plecak!
żeby ten człowiek coś zrobił.
Tam są moje pieniądze! Ratunku! Ni chuja nie weźmiecie mnie, bo nic nie zrobiłem!
Skoczył na niego.
Który?
Skoczył na niego, uderzył go tu o ziemię. A On szedł, ten w okularach.
Który?
Ten w okularach napadł na tego człowieka.
Ała!
I w imię prawa jakiego to jest? To jest profesjonalne zachowanie straży.
Do telewizji to wyślę.
Będę dmuchał! No to jest nie, wypiłem jedno piwo, jestem kurwa trzeźwy, ni chuja nigdzie nie jadę. Człowieku, przecież ja jadę kurwa do żony! Ludzie, nagrywajcie to, bo kurwa to jest...
Dzisiaj w telewizji będzie, spokojnie.
Tak.
Szczególnie na tego pana w okularach.
Normalnie przychodziłem, jestem trzeźwy. Kurwa, ała, ała! Ni chuja nie wejdę.
Nawet nie macie wprawy, żeby człowieka...
Nie daj się, nie daj się, chłopie!
Żeby bólu mu nie sprawić.
Ałała, moje ręce, kurwa! Ratunku!
Proszę pana, nie można tak
Ała!
Nie można!
Bo tylko było widać, że jeszcze
Przechodziłem człowieku!
Go, godność tego faceta?
Ja tylko udzielam asysty.
Nie, do telewizji to dzisiaj pójdzie wszystko, nie?
My chcemy wiedzieć, bo my widzimy w biały dzień, że ktoś napada na człowieka.
Nagrywajcie to, proszę! Ja się nie zesrałem!
Ja zadzwonię po policję.
Dlaczego pan skoczył na tego człowieka?
Ja dzwonię po policję.
Pan zadzwoni po policję.
Dlaczego pan skoczył?
Pan dzwoni po
Jak, jaki jest numer? Bo ja...
sto dwanaście.
sto dwanaście.
Skoczył na tego...
Nie daj się, nie daj się, chłopie! Nie daj się!
Ten policjant skoczył na tego człowieka.
Kurwa.